W samym sercu Europy znajdziesz prawdziwą krainę czarów, w której zaprzyjaźnisz się z najsłynniejszymi bohaterami bajek Walta Disneya. Disneyland Paryż. Na samą myśl już chciałbyś tam być. Disneyland Paryż.
Wytwórnia Walt Disney Pictures przedstawia Pocahontas. Dwa światy, jedna miłość. Jesienią już w kinach.
Załoga na pokład! Zwijać żagle! Wyluzować śruty petana! Przygotować się do cumowania!
Walt Disney Home Video przedstawia
Gdzie one są? Gdzie one są?
jeden z najbardziej popularnych filmów w historii kina.
Niemożliwe!
sto jeden Dalmatyńczyków.
Dzieci, biegiem!
Jest to film o miłości.
Proszę mi wybaczyć, naprawdę nie chciałem. O, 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 o!
Pełen przygód i wspaniałych przeżyć.
Pojawia się w nim także zła i podstępna istota, którą wyraźnie drażni czyjeś szczęście.
Już mam!
Cruelli?
Cruella demon, Cruella demon, co wzrokiem poraża i miną tak złą.
Zabrali pies!
Porwanie stulecia
Zaszczekam!
i niesamowita akcja ratownicza.
Bateria ognia!
Dużo zabawy!
Wszyscy za mną!
Wiele nieporozumień.
Za nimi!
Mocne wrażenia i mnóstwo szczeniaków.
Sto jeden?
Bądźcie gotowi na spotkanie z Rogerem i jego podopiecznymi.
Jakie urocze!
Ten film nie pozwoli wam się nudzić. sto jeden Dalmatyńczyków Walta Disneya.
Chodźcie prędzej!
Gdy zagadka kryminalna jest cały czas zawikłana, kto pomoże? Brygada ryzykownego ratunku! Dla nich nie ma błahego problemu. Nie istnieje wielki złoczyńca. W tym filmie walczą z bandą przerażających potworów. Możesz podążać za Chipem i Dale'em. Za całą brygadą! Niebezpieczeństwami. Są odważni. Pomysłowi. Chociaż mali, są nieustraszeni. Chip i Dale, Brygada Ryzykownego Ratunku. Kup brygadę dla całej rodziny. Zdarzyło się coś nowego w stumilowym lesie. Więc przygotuj się na wielką niespodziankę. Kiedy już będziesz mieć w swojej kolekcji kolejne filmy z nowymi przygodami Kubusia Puchatka, w wielkiej niespodziewajce Kubusia Puchatka zobaczysz, jak prosiaczek uczy Puchatka bajkowej magii. Ten film poruszy twoją wyobraźnię i podbije twoje serce. Musisz kupić nowe przygody Kubusia Puchatka.